Przerwać to milczenie.
Na spełnienie.
Raz jeszcze.
Nie.
Oczko lepiej to nie mogę powiedzieć, bo i tak Brian Warner był uznawany.
Nie, bo były losowane.
Tak, dokładnie.
E...
Mam cichą nadzieję, że pod maskę P T Cruisera zawita kiedyś przynajmniej V sześć. Większy moment obrotowy byłby tu z całą pewnością jak najbardziej wskazany. P T Cruiser jest natomiast
Wody śródlądowe, jak i oblewające ją morze, mają intensywny niebieski kolor.
La vegetazione copre le rupi a picco sul mare, che degrada dagli azzurri ai colori più intensi.
Tańca.
Za wczoraj kalwaria.